No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na polecajkę książek na zimę. Jak zaczęłam zbierać te książki, jeszcze sprawdzałam sobie, jakie inne książki Wam do tej pory polecałam w tych takich zimowych właśnie rekomendacjach zimowych. Ogólnie rekomendacjach książkowych dotyczących pór roku, właśnie począwszy od zeszłej zimy przez wiosnę, lato i jesień, jak to robiłam w tym roku, żeby nic mi się tutaj przypadkiem nie powtórzyło, żeby mi się nie powtórzyły te książki też z propozycjami zeszłorocznymi właśnie na zimę. Zgromadziłam ich tu trochę i powiem Wam, że sporo tu będzie kryminałów. Chcąc, nie chcąc, jednak ostatnimi czasy czytałam parę takich, które uważam, że idealnie się wpasowują w ten klimat zimowy i że idealnie po prostu teraz na zimę by się sprawdziły. Generalnie może jesień jest bardziej takim czasem kryminałów i thrillerów, aczkolwiek ja teraz coraz bardziej nabieram dopiero ochoty na czytanie takich książek i wydaje mi się, że sporo, szczególnie jeżeli chodzi o takie skandynawskie, o jakieś, nie wiem, szwedzkie i tak dalej, kryminały czy thrillery, no to one mają jednak ten taki zimny, mroźny klimat i wydaje mi się, że właśnie dlatego mnie szczególnie kojarzą się z takim okresem zimowym, ale starałam się dobrać też tutaj inne książki, nie tylko właśnie takie bardziej w typie kryminałów, ale no tych będzie tutaj przeważająca ilość. Natomiast mam tutaj też na przykład jeden reportaż, czyli Uderzenie w czerń, morderstwo, pieniądze i walka o władzę w Chinach. Jest to książka, która kojarzy mi się z zimą, bo wydaje mi się, że ją zimą w ogóle czytałam. Był to jeden chyba z pierwszych, jeżeli nie pierwszy reportaż z Czarnego, który przeczytałam. Ja go kupiłam kiedyś w Dedalusie i te książki wtedy tam chodziły za małe pieniądze i właśnie między innymi te sobie kupiłam. Mam tutaj nawet jeszcze cenę 12 zł. Jest to książka, która opowiada o tym, jak pewnego razu w hotelu w chińskim mieście Chongqing, nie umiem czytać po chińsku, wybaczcie, znaleziono ciało angielskiego biznesmena Neila Heywooda. I chociaż już nawet sięgając po tę książkę, a wciąż teraz nawet, ja się nie znam za bardzo na chińskiej polityce, nie potrafię za bardzo rozpoznać tych osób, które były tutaj wspominane, to mimo wszystko ten reportaż był dla mnie bardzo ciekawy, dlatego że ciekawe spojrzenie było na tę sprawę. Skupialiśmy się na życiu i różnych fragmentach tam życia różnych osób, które w tę sprawę mogły być zaangażowane. I ta książka też, co mi się podobało, bardzo dobrze pokazuje, że może jak z jednej perspektywy czytamy historię jakby dotyczącą jednej osoby i dowiadujemy się o brudach tej osoby, To nagle zaczynamy stawać po stronie kogoś innego, po czym ten ktoś też okazuje się, że różne swoje miał rzeczy za uszami. Także w tej książce po prostu jest bardzo dobrze pokazane to, że wiele osób, które były mniej czy bardziej zaangażowane akurat w te kwestie i w to morderstwo, no to jednak mimo wszystko nie było tam nikogo, kto byłby ani do końca dobry, ani do końca zły, chociaż bardziej tutaj były podkreślone mimo wszystko jednak negatywy. Ale bardzo była ciekawa i właśnie mimo tego, że nie znałam się za bardzo na samej sprawie, na samej kwestii, czytało mi się tę książkę dobrze i byłam nią zaciekawiona, więc myślę, że pod tym względem jest warta polecenia, jeżeli chcecie sięgnąć po jakiś reportaż, być może zimą. Poleciłabym Wam generalnie reportaże, które mnie średnio podchodzą, Ilony Wiśniewskiej, jeśli dobrze pamiętam, czyli Białe, Hen, Lód i jeszcze Migot chyba jest ta najnowsza książka. One wszystkie się gdzieś tam obracają w okolicach Grenlandii, Norwegii, Spitsbergen i tak dalej. Natomiast o ile styl pisania przynajmniej w książce Białej mi się podobał, to nie za bardzo ja jestem fanką tych reportaży, ale też którąś z tych książek polecałam Wam w zeszłym roku, więc dlatego nie będę jej tutaj, znaczy no nie dodałam jej tutaj po prostu do tego stosu, ale jeszcze raz o tym wspominam. Mam tutaj też książkę, która, a właściwie zbiór opowiadań takich poniekąd grozy, poniekąd kryminalnych, czyli właśnie Gąsienica. I to jest zbiór, który wydaje mi się dobrze by się sprawdził właśnie na zimę. Ja nie jestem jego ogromną fanką, aczkolwiek mi się podobał. Jestem zadowolona z tej lektury oczywiście. Natomiast mimo wszystko to nie jest takie wrażenie, które na przykład Grobowa cisza, żałobny zgiełk na mnie wywarło. Wydaje mi się, że Ogród też wywarł na mnie większe wrażenie niż akurat Gąsienica. Natomiast mam taką dziwną chętkę, żeby kiedyś jednak do tej książki powrócić i chociaż niektóre z tych opowiadań przeczytać ponownie. Było to na pewno jedno, które mi się strasznie podobało. Nie wiem, czy teraz bym była w stanie powiedzieć, które to było, albo przynajmniej dwa, które mi się tak bardzo podobały. I nie wiem po tytule, które to były, ale były naprawdę ciekawe. Mogłabym powrócić do nich, mogłabym je ponownie przeczytać na ten moment. No i jakoś tak mi się kojarzą właśnie z tym klimatem, taka trochę groza, trochę momentami właśnie takie kryminalne aspekty, które niby bardziej powinny podchodzić pod jesień, ale mi się tak jakoś chłodnie kojarzy ta książka, dlatego ten zbiór tutaj wrzucam. Mam tutaj też dwie serie fantasy. Po pierwsze Mroźny Szlak, myślę, że tytuł mówi sam za siebie, czyli pierwszy tom Straceńców Matsa Wortena Marcina Mortki. To jest książka, którą ja czytałam jakoś na sam koniec zimy tego roku, czyli chyba w lutym, tak mi się wydaje. I książka, która wpasowuje się idealnie w taki zimowy klimat, jeżeli macie ochotę na jakąś fantastykę, która będzie dobrą rozrywką, ma wiele dobrych, ciekawych elementów, ale też nie jest zbyt skomplikowana. To jest taka fantastyka, która jest właśnie lżejsza, którą łatwiej zrozumieć, z którą się prosto zapoznać, jednocześnie humor jest tutaj bardzo ciekawy. No a wszystko właśnie w Mroźnym Szlaku ma miejsce w tych mroźnych, pokrytych śniegiem górach, więc ten klimat po prostu też idealnie pasuje do obecnej naszej pory roku. Także ja Mroźny Szlak już polecałam nieraz, a wydaje mi się, że na zimę będzie to dobry wybór. Tak samo inne książki z serii oczywiście, aczkolwiek ta była najbardziej taka mrożąca. Nie pod względem mrożenia krwi w żyłach, że była taka jakaś straszna, ale ten chłód otoczenia faktycznie było czuć przy tej lekturze. Dalej mam serię, tutaj akurat mam drugi tom, którego jeszcze nie czytałam, ale było mi łatwiej się do niego dostać niż do tomu pierwszego. Tom pierwszy to jest Uczeń Skrytobójcy, który kojarzy mi się właśnie z zimą, bo ja czytałam tę książkę w grudniu zeszłego roku i od jakiegoś czasu, już od paru miesięcy ciągle mi chodzi po głowie kontynuowanie tej serii. Ale jakoś się nie mogłam jeszcze do tej pory za nią zabrać, ale cały czas ten drugi tom leży właśnie tam na moim TBR card i patrzy się na mnie i może wreszcie nadejdzie czas na tę książkę. No bo to są książki Robin Hobb. To jest chyba pierwsza, a przynajmniej tak mniej więcej pierwsza w kolejności trylogia, którą się powinno czytać, jeżeli chodzi o serię, a właściwie świat Robin Hobb, uniwersum z różnymi seriami właśnie w tym świecie i z tymi postaciami. Jest to historia bastarda, młodego chłopaka, który jest dzieckiem księcia, takim no wiadomo, dzieckiem z nieprawego łoża. Posiada pewnego rodzaju dar rozumienia zwierząt, psów szczególnie. Jego naukę jakby od młodych lat poznajemy w pierwszym tomie i będziemy poznawać przez kolejne. I z tego co wiem i z tego co rozumiem, to w tej pierwszej trylogii ta pierwsza trylogia nie jest jedyną historią tego bohatera, że są kolejne książki, które również są o nim i gdzie kontynuujemy obserwowanie jego podróży. Natomiast jest wielu fanów Robin Hobb i Robin Hobb wydaje mi się, że ma bardzo dobre opinie, jeżeli już ktoś czyta jej książki, ale też w Polsce jest to taka autorka trochę może zapomniana, mi się wydaje, że jeżeli ktoś ją czytał, to jest absolutnym fanem, a sporo osób nie wie też o istnieniu tych książek i teraz troszeczkę może następuje takie odrodzenie jakby tych książek, dlatego że coraz więcej osób gdzieś usłyszało już o tej historii. O ile właśnie mnie pierwszy tom z jednej strony się podobał, z drugiej strony wydaje mi się, że rozczarowałam się o tyle, że liczyłam, że będzie dużo tego tak zwanego właśnie skrytobójczenia, że będzie bardziej jakieś asasyni i tak dalej, a to nie na tym jednak ta książka polega i nie na tym to wszystko się buduje. Ta książka jest bardzo powolna, ale też mocno klimatyczna i wyróżnia się na swój sposób stylem pisania i prowadzenia historii.
I teraz już w momencie, kiedy ja wiem, czego się po Robin Hobb spodziewać i po jej kolejnych książkach, ja myślę, że lepiej będę odczytywać te kolejne tomy i sama chciałabym tej zimy zabrać się przynajmniej za ten drugi tom i jeżeli skończę tę pierwszą trylogię, którą całą już mam zresztą na półce, to będę chciała, żebyście powiedzieli mi, co ja powinnam czytać dalej, które są kolejne książki po Królewskim Skrytobójcy i po Wyprawie Skrytobójcy, jeżeli dobrze pamiętam, to jest trzeci tom tego, które są kolejne, które powinnam czytać, bo w sumie nie wiem, tych serii jest trochę i zaczynam się gubić, także dajcie mi znać, bo wydaje mi się, że ta książka mi się dużo bardziej spodoba niż tom pierwszy i że wtedy bardziej się wciągnę i bardziej wejdę w ten świat i będę chciała bardziej namiętnie już książki Robin Hobb czytać. I co z fantastyki, to w sumie byłoby na tyle. Zaraz jeszcze przejdziemy do tych bardziej kryminalnych kwestii, ale jedna książka, którą przeczytałam niedawno, Małe życie. Małe życie, czyli historia życia chłopaków wchodzących w taki dorosły wiek, którzy skończyli studia i tak naprawdę rozpoczynają swoje życie. Czwórki chłopaków, przyjaciół, którzy są bardzo różni, pochodzą z różnych środowisk, ale tak naprawdę nie na wszystkich nich się skupiamy. Przede wszystkim skupiamy się na Judzie, również na Willemie. JB i Malcolm dostają trochę mniej czasu antenowego w tej książce. Natomiast jest to też książka bardzo mocna, smutna, przygnębiająca, dająca niesamowite poczucie bezsilności momentami. Książka, o której na pewno już słyszeliście i z jednej strony rozumiem tę opinię niektórych osób, że ona jest aż za bardzo smutna, że ona jest trochę przerysowana pod tym względem, że ma wzbudzać aż tyle negatywnych emocji, ale ja tylko jeden punkt taki tutaj odebrałam, że może troszeczkę było tego za dużo. Jeden taki aspekt, element, wątek, który mogłabym stamtąd wyciąć, ale poza tym nie czułam tego jako jakiś taki chamski atak na moje emocje, żeby specjalnie na siłę je wzbudzać. Ja po prostu się zaangażowałam w to i bardzo polubiłam postaci, bardzo się do nich przywiązałam i jak poznawałam różne niektóre fragmenty z ich przeszłości, szczególnie jednego bohatera i też to, co się działo jakby na bieżąco, jak obserwujemy to toczące się ich życie, no to naprawdę momentami miałam takie po prostu wybuchy emocji i to takich niestety negatywnych, że szok, ale no ja jestem zachwycona tą książką i ona wydaje mi się dobra na zimę, ponieważ jest to jednak kawał lektury, przy którym można spędzić trochę czasu, dlatego że ta książka też jest dosyć mocno opisowa, że tutaj po prostu więcej jest opisów niż dialogów, dużo więcej.
Ale warto ten czas poświęcić tej książce i wydaje mi się, że ona, może nie w tym okresie jeszcze przedświątecznym, ale po świętach jeszcze będą długie wieczory i noce, podczas których myślę, że będzie to dobra lektura, żeby po nią sięgnąć i żeby troszkę wprowadzić się w taki bardziej melancholijny nastrój. Tak jak mówię, może nie przed świętami, bo się wtedy człowiek bardzo łatwo może wybić z tego świątecznego rytmu. Natomiast tak, Małe życie ja bardzo lubię, bardzo mi się podobało. I przechodząc do takich bardziej kryminałowych rzeczy, aczkolwiek taka pierwsza, najpierw troszkę mniej typowa polecajka, czyli komiks. Komiks, który mi się bardzo zimowo kojarzy, bo nie wiem, czy to w tej części, ale w którejś z tych części, które czytałam, było tak zimno i to otoczenie było takie mroźne, zimowe, to nie w tej części, ale mimo wszystko ten komiks jest też kryminałem, ale to jest jakby każda część opowiada o innej sprawie, ale to wszystko jest w świecie zwierząt. Wszystkie postaci są animorficzne. Uważam, że w ogóle zostały tutaj świetnie przedstawione i momentami takie prawdziwe cechy, jakie można by dopasować do danego zwierzęcia, jakbyśmy sobie chcieli je uczłowieczyć, to zostały tutaj oddane za pomocą kreski i w ogóle w tej historii. Bardzo fajne komiksy, bardzo mi się podobają. Ja przeczytałam albo dwie, albo trzy, już w sumie nawet nie pamiętam, ale jest to też komiks zdecydowanie dla dorosłych, tak? Też tutaj to zaznaczę. Bardziej taka seria niby kryminalna, która z początku myślałam, że ma być młodzieżową, tak? Była lata temu chyba reklamowana, albo ktoś mi tak lata temu powiedział i to mi utknęło w głowie, ale ona nie jest za bardzo. Ona bardziej opowiada o takich starszych już nastolatkach, troszkę wchodzących w wiek dorosły, a szczególnie o jednej właśnie bohaterce. W pierwszym tomie ona po prostu jest jakby napotyka się na pewną sprawę kryminalną, potem przez dwa kolejne tomy są inne sprawy, takie poniekąd kryminalne, gdzieś tam w to wplecione, a mówię tutaj oczywiście o serii Sali Simuki. Po pierwsze Czerwone jak krew, które niespecjalnie mi się podobało, jak czytałam je lata temu, a w tym roku skończyłam tę serię i przeczytałam Białe jak śnieg oraz Czarne jak heban. Białe jak śnieg podobało mi się najbardziej, chociaż w sumie w obu tych książkach coś mam pozaznaczane, jednak w Białe jak śnieg było tego najwięcej. Osobiście nie polecam tej serii jakoś bardzo, aczkolwiek podejrzewam, że może się niektórym osobom spodobać, tylko że nie można się tutaj, wydaje mi się, nastawiać na bardzo mocno nakreślony ten wątek kryminalny i że będzie to prowadzone jak taki typowy właśnie kryminał, bo tego kryminału, jakichś takich tajemnic do rozwiązania jest mało. To są książki krótkie, a mniej niż połowa każdej z tych książek zajmuje ten kryminalny wątek, może z wyjątkiem pierwszego tomu, tutaj chyba było go najwięcej, a tutaj już bardziej wchodzimy trochę w życie prywatne bohaterki, w jej przemyślenia, momentami te książki są takie wolniejsze.
I te kwestie, które jakby miały nadawać tempo całej fabule, są dosyć znikome. Natomiast mimo wszystko uważam, że może komuś te książki by się spodobały. I nie nastawiając się tylko właśnie na pędzącą na łeb na szyję akcję w kryminale, a chcąc też troszeczkę jakichś takich dramatyczno-obyczajowych kwestii dostać albo ładnego pisania, no to może się u Was akurat te książki pod tym względem sprawdzą. A one, znaczy nie wiem, czy w sumie wszystkie, wydaje mi się, że wszystkie mają taki zimowy klimat. Ale też już nie pamiętam, czy wszystkie były w takich zimowych otoczkach, ale mnie się bardzo one zimowo kojarzą. Zanim przejdę jeszcze do tego, co tutaj mam, czyli trzech ostatnich książek, no to jeszcze książki, których nie mam fizycznie, a które słucham w audio i które mi się bardzo podobają, czyli książki Chrisa Cartera. Seria o Robercie Hunterze, detektyw Robert Hunter. To jest świetna postać, którą ja uwielbiam. Ja uwielbiam te książki, to jak Chris Hunter pisze, jak on wymyśla te sprawy, jak tworzy tych morderców i w jaki sposób oni dopuszczają się tych zbrodni, bo to nie jest takie, wiecie, zwykłe zadźganie kogoś nożem albo zastrzelenie kogoś, tylko to jest, no, dużo bardziej kreatywne pod tym względem. No i no nie mogłam wspomnieć o tych książkach, chcąc wspomnieć o innych kryminałach, no bo jednak to są takie moje chyba ulubione na ten moment, jedna z najlepszych serii kryminalnych dla mnie. Ja przeczytałam póki co trzy pierwsze książki, czyli Krucyfiks, Egzekutor i Nocny Prześladowca. Oprócz tego dawno temu czytałam tom 10, czyli Polowanie na zło, chyba w momencie, kiedy ta książka zresztą wyszła. I pewnie będę sobie ją rereadować w momencie, kiedy idąc po kolei tomami sobie do niej dotrę. I jest coś takiego, kurczę, w tych audiobookach, że mi się naprawdę chce tego słuchać. Po pierwsze, interesuje mnie fabuła. Bardzo lubię bohaterów, którzy się tam powtarzają, czyli właśnie no Roberta Huntera, ale też jego partnera Garcia. Po prostu to są też takie jedne z nielicznych audiobooków, które naprawdę chce mi się słuchać i chce mi się do nich wracać. Bo niektóre książki, jak słucham w audio, to jest takie, no dobra, mogę sobie teraz posłuchać, a teraz nie chce mi się posłuchać. A w momencie, kiedy jestem już w trakcie którejś z książek Chrisa Cartera, to akurat chcę do nich wracać i chcę jak najszybciej te audiobooki wtedy mieć odsłuchane, żeby się dowiedzieć, jak tam się ta sprawa potoczyła, kto był mordercą, dlaczego w ten sposób zabijał i w ogóle. Ale mam tutaj też dwie książki, dwa kryminały, o których Wam mówiłam podczas październikowego, zdaje się, tygodnia z kryminałem. Czy ja dobrze pamiętam, że to był październik? Październik albo początek listopada.
A jakoś tak, nie pamiętam dobrze, ale Nikt Cię nie odnajdzie oraz Po pierwsze nie szkodzić. Te książki mi się najbardziej tak zimowo kojarzą. Wtedy czytałam również Dzień Popiołów, zdaje się, ale tamten kryminał już nie kojarzy mi się tak zimowo. Tutaj mi się kojarzy zimowo przez całą tę taką otoczkę, takie trochę właśnie jesienne, ale trochę też zimowe, już tak chłodno, buro, ponuro, taka bardziej typowa polska zima. Teraz akurat mamy śnieg, <laughs> ale często znaczna część tej typowej polskiej zimy to jest po prostu plucha i jest ponuro, buro i mało śnieżno. Tu mamy historię, która rozpoczyna się od tego, że zgłoszono zaginięcie pewnego mężczyzny, a w jego domu wygląda na to, jakby w pośpiechu gdzieś próbował wyjść, ale nic nie wskazuje na ucieczkę. Nie wiadomo, co się z nim wydarzyło. Bardzo ciekawy kryminał i w sumie bardzo mi się podobał, ale jednak Po pierwsze nie szkodzić chyba podobało mi się trochę bardziej i nie wiem, czy w ogóle z tamtych trzech książek, które wtedy czytałam, ta mi się najbardziej wówczas nie podobała. I to jest książka, gdzie mamy różne perspektywy różnych osób. Bardzo mi się podobała perspektywa pielęgniarza, która tutaj jest. Tutaj mniej więcej na początku akcji mamy zgłoszenie właśnie, gdzie ten, nie pielęgniarz, ale ratownik medyczny, razem z współpracownicą, tą karetką na wezwanie do ciężko okaleczonej kobiety, którą odkryła jej córka. Jej córka odkryła tę kobietę przywiązaną do krzesła z obciętymi dłońmi. Więc jest to dosyć makabryczne. Natomiast jakby więcej śmierci jeszcze następuje w tej książce oczywiście i wychodzą bardzo ciekawe rzeczy. Obie te książki bardzo polecam i obie te książki wydają mi się dobrymi kryminałami właśnie na zimę. Tak akurat na jeden wieczór jedna książka, na dłuższe posiedzenie, ale dla osób, które lubią te klimaty jak najbardziej. No i świeżo przeczytana w sumie przeze mnie książka, czyli Szczęśliwego Nowego Roku. To jest bardziej thriller, który też jest osadzony w Szwecji. I tutaj mamy, Matko kochana, jejku, to pęknięcie na okładce. Ja przez chwilę myślałam, że w jakiś sposób tak zniszczyłam książkę, że normalnie ma jakieś pocięcia, pogniecenia, a to jest tak specjalnie natłuczone na okładce. Jejku, mikrozawał, mikrozawał przed chwilą doznałam. W każdym razie, tutaj mamy historię małżeństwa, które jedzie spędzić Sylwestra u swoich znajomych na imprezie. Natomiast córka tych znajomych przyjeżdża im na imprezę do ich córki, do ich domu i tam, wiecie, młodzież się będzie bawić, a oni, dorośli, będą mieli swoją imprezę właśnie sylwestrową. Natomiast po tej nieszczęsnej imprezie sylwestrowej okazuje się, że jedna z młodych dziewczyn zaginęła. I przez całą tę książkę jakby próbujemy się dowiedzieć, co się wydarzyło, chociaż przez całą książkę my podejrzewamy, co się tutaj tak naprawdę wydarzyło.
Ale czy to się sprawdza, czy to się nie sprawdza, ja Wam tego nie powiem. W każdym razie jest to książka, gdzie ten wątek zaginięcia jest bardzo ważny i na tym się mocno ta książka oczywiście opiera. Jest to jakby ten główny motyw tej historii, ale w związku z rozwiązaniem tej sprawy jest rzeczy mniej, a więcej skupiamy się na postaciach, na relacjach między nimi, na różnym rodzajem reakcji na tego typu no, niespodziewane i przykre wydarzenia. Kurczę, podobała mi się ta książka. Przyjemnie się ją czytało, szybko się ją czytało, byłam naprawdę w stanie łatwo zaangażować się w tę historię i łatwo zainteresować się losami bohaterów, co jest też dla mnie bardzo ważne. No i tak jakby tytuł mówi sam za siebie, opis mówi sam za siebie, to jest najbardziej zimowy kryminał, jaki może być chyba. No i w tym okresie przedsylwestrowym myślę, że to by była świetna, świetna lektura. Także polecam Wam. No i chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o te zimowe książki, które mam Wam do polecenia na ten sezon, który się już z jednej strony rozpoczął grudniem, z drugiej strony oficjalnie niby jeszcze nie, ale śnieg za oknem, więc w sumie ja to już nazywam prawilną zimą. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś książki, które chcielibyście na przykład mnie albo innym też polecić na ten okres zimowy do czytania, które uważacie, że teraz na zimę będą idealnymi lekturami. A ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się po prostu następnym razem. Także do zobaczenia. To pa!